Dobra. Boniacz! Co ty robisz? Boniacz, nieładnie! Tylko Freddy Fazbear jest grzeczny. Nie wyszedł z miejsca. Jest pierwsza AM, a te animatrony mnie już męczą. Gdzieś Chica. Co jest? Znowu mnie zgliczowało. Foxy grzeczny. Dobra, Foxy grzeczny. Raz. To Boniacz jest w backstage'u. Dobra, daleko mnie jestem. Sorry. Muszę. O matko, na zawał zejdę. Boniacz mi ucieka z kamer. Chica też. Boniacz! Widziałem cię. Widziałem cię, Boniacz. Więc teraz mi tutaj nie wkręcaj, bo widziałem cię. Jeszcze nie zamykam drzwi. Czekam, aż mnie dojedziesz. Druga AM, no nie męczcie mnie, no prawie, no do trzeciej nocy chcę dojść. Boniacz! Wkurzasz mnie już. Gdzie jesteś? Czy to Freddy Fazbear? Nie no, Freddy Fazbear to nie jest. A gdzie jest Chica? A gdzie jest Chica ta? Ta Chica gdzie jest? No, Chica też uciekła ze swojego miejscówka. Gdzie jest Bonnie? Bonicz! Bonicz, wiem, że jesteś obok mnie.
Bonicz. To nie jest śmieszne. Dobra, zabij mnie już. Widzowie, na następny odcinek z FNAFa się nauczę tego FNAFa, naprawdę. Gdzie ten Bonicz? Gdzie go nie ma? Gdzie go nie ma? Foxem tego nie wygram, bo mnie na pewno zabiją. Będę musiał się starać. Nie gadaj, że Bonicz se odpuścił. Nie. Nie, no oczywiście ja bym je odpuścił, jakbym był Boniczem. Gdzie ten Bonicz się podziewa? On jest chyba przy mnie. Gdzie jest Chica? A gdzie jest Chica właśnie? Chica gdzie jest? Bo na scenie grzeczny... Ty mały. Buniaczu jeden. Gdzie jest Chica? Gdzie jest Chica toć? Boniacz odszedł. To jest mega podejrzane, że tak szybko sobie odpuścił. Wraca na swoje miejsce, mi duciu. Czekaj, czemu mi się to zlagowało? Boniacz. Boniacz. On biegnie w moją stronę. To Foxy? Nie, Foxy nie. Foxy grzeczny. Gdzie jest Boniacz? Dobra, Boniacz wraca na swoje miejsce. Wszystko jest dobrze. No, oprócz mojej energii. Gdzie jest Chica? Restrooms to daleko. Ej, bo mogę to przetrwać. Mogę to przetrwać. Nie sądzę. Nie sądzę. Fuksem, fuksem. Piąta noc? A potem szybko zleci ostatni. Restrooms. Nie gap się teraz na kamery, teraz szukaj Chicy. Nie gap się na kamery, szukaj Chicy, szukaj Chicy, szukaj Chicy. Kolejne. Ja chyba zaraz nie wytrzymam.
Piąta AM. Jeszcze godzinę będę musiał tutaj przetrwać. Proszę, zleć szybko. Mam mega mało prądu. Jeszcze jakaś chica jak wejdzie. Bo chica. Jeszcze jakiś tam boniacz siedzi. Dobra. Fuksem, fuksem. Możemy to wygrać. Fuksem, fuksem. Proszę, proszę. Nie, wejdź tutaj na końcu żaden animatronik. Piąta AM, piąta AM. Jeszcze możemy to wygrać. Dam radę. Gdzie ta chica? Dobra. Pewnie zaraz się mi tutaj pojawi chica. Macica. Dobra, East Hellu jest. Są szanse, że on jeszcze mnie nie dogoni już. Proszę, żeby było 5:30. Żeby była 5:30. Mam nadzieję, że taka jest, nie taka piąta dopiero w początek. Proszę. 15%. Boniacz. Ty mały. Cicia, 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 chica. No dobra. Proszę, odejdź stąd, odejdź. Nie ma go, nie ma go, nie ma go. Możemy to wygrać. Tak! Tak! Udało się! Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? Dziękuję widzowie za oglądanie. Na następny raz pouczę się trochę o FNAFie, energię będę marnować. Ja się żegnam, pa!